Jesus Christ, that's Jason Bourne.
Święta już dawno za nami, ale od dłuższego czasu, właśnie od okresu świątecznego, czułem wewnętrznie, że muszę się zająć tym filmem. Filmem, który powstał dzięki mnie, dzięki tobie i dzięki tobie. I się zastanowisz pewnie, ale jak to? Dlaczego dzięki mnie albo tobie powstał jakiś gówniany film?
Dlaczego?
Właśnie dlatego zapewne powstał ten film, ponieważ istnieje grupa ludzi, która lubuje się w tych kinematograficznych ekskrementach. Zapraszam na film Pierniczek Okrutniczek. Znajdujemy się w amerykańskiej jadłodajni, gdzie pewien przystojniak obrabia lokal tylko po to, aby zaoszczędzić tamtejszym klientom jedzenia tego ociekającego tłuszczem gówna. Nie wierzę, że chłop z taką urodą robi to dla pieniędzy. Przecież on wygląda lepiej niż Brad Pitt w swoim prime. Jakiś stary miłośnik hamburgierów próbuje udaremnić napad. Ale zaraz, zaraz. Co on ma tam w łapie? W jednej ręce ma nóż, ale w tej drugiej... To są kurwa woreczki z krwią. No to ja już wiem, z czym my mamy tutaj do czynienia. No z filmem, który ma totalną wyjebkę. Lecimy dalej. Facet jest tak szybki, że prawie mu się udaje udaremnić napad.
Bastard, I'm gonna fucking kill you!
Przynajmniej nie zabił go cholesterol. Na drugi ogień idzie syn cholesterola, ale pomysł, aby udaremnić napad, szybko zostaje mu wybity z głowy. Trzecia w kolejce jest Sara, nasza główna bohaterka.
Kitty, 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 kitty.
What the fuck? Po tym, jak nasz przystojniak lituje się nad losem Sary, strzela jej tylko w brzuch. Wiadomo, no tam nie ma żadnych organów, których brak mógłby ją na przykład zabić. Przeskakujemy troszeczkę i dowiadujemy się, że Sara pracuje w rodzinnej piekarni, a nasz przystojniak został skazany pod zarzutem bycia zbyt przystojnym. I z tego powodu został posadzony na krzesło elektryczne. Oglądam ten film już trzeci raz i powiem wam, że zastanawia mnie główny motyw naszego złoczyńcy. No bo przecież to on postanawia tak naprawdę naszej głównej bohaterki nie zabijać. Natomiast wraca z zagrobu, to znaczy wróci z zagrobu po to, żeby dokonać jakiejś wendetty na niej. I ciągle powtarza jakieś słowa, że matka uczyła go, żeby kończyć sprawy. Przecież miałeś okazję ją wtedy zabić.
O co chodzi? O co ci chodzi, koleś?
I nasuwa się oczywiste pytanie. Jaki debil to tak zaprojektował?
W każdym razie, idźmy dalej. Sara dostaje przesyłkę od jakiegoś typa w kapturze i jakby nigdy nic zakłada, że to są składniki do ciasta. A tak naprawdę to są prochy tego mordercy. Kurde, ja 90% przesyłek zamawiam do paczkomatu, ale czy ktoś z was miał kiedyś kuriera przebranego za Lorda Sithów? Nie wydaje mi się. Co jest z tobą, dziewczyno, nie tak? Ale chuj tam z kurierem, na scenę wchodzi Brick. A Brick to taka pocieszna pierdoła. Od razu, kiedy pojawia się na ekranie, rani się w łapę.
Oh, don't move, Brick.
Krew z łapy kapie prosto do ciasta i nawet nikt tego nie zauważa. No, jeśli chodzi o zasady BHP, to można powiedzieć, że nasi bohaterowie są jaroszami. Ciasto trafia do mieszadła i ale to będzie pyszne.
So good.
Teraz rozpoczynamy dodatkowy wątek, a mianowicie dokładnie naprzeciwko naszej rodzinnej piekarni otwiera się konkurencja. Gdyby to była Polska i gdyby to były dwie żabki, to bym jeszcze uwierzył, ale w piekarnię? Mamie naszej głównej bohaterki sytuacja się nie podoba i napruta jak Messerschmitt postanawia urządzić sobie konkurs strzelecki do baneru konkurencyjnej piekarni. Ja pierdolę, z szoguna mieć takiego cela? Ten pierniczek okrutniczek to ma przejebane. Na scenę wkracza cosplayer Chucka Norrisa, który jest właścicielem tej żabki po drugiej stronie ulicy. Proponują Sarze pieniądze tylko za to, żeby ich piekarnia się zamknęła. Ale to film o zabójczym pierniku, więc w dupie z tym wątkiem. A, no i nasz Chuck Norris ma także córkę Lambadziarę. Tak, lambadziara to jej jedyna cecha charakteru, tak było napisane w scenariuszu. Nie wierzycie mi? Nasza główna bohaterka w końcu wraca do roboty i wycina ciastkowego ludka, używając do tego kurwa największej foremki, jaką widział świat. Ja mam tylko takiego małego. Ale wariat.
Na pewno, na pewno.
Lambadziara postanawia podrzucić szczura do tej konkurencyjnej piekarni, żeby sanepid ją zamknął. Kurde, oni przed chwilą nakapali krwią centralnie do ciasta piernikowego. Ten szczur przy tym to pikuś. W międzyczasie ludek trafia do pieca, dziewczyny się szamoczą, robi się jakieś bziu-bziu, no i w końcu widzimy naszego mordercę w pełnej, wypieczonej formie.
The hell is that? Well, it sure ain't the Pillsbury fucking Doughboy.
No i jak? Tego się spodziewaliście?
Rozczarowanie czy zachwyt nad wyglądem pierniczka? Dajcie znać w komentarzu. A ten blondyn, ten brzydal to Amos, chłopak lambadziary, który wygląda i w sumie zachowuje się jak Shaggy ze Scooby-Doo, który wpadł w złe towarzystwo.
Are you telling me that that thing is a cookie you were baking? That's crazy. Crazy.
Ciastek natomiast spotyka mamę, która widać już troszeczkę przetrzeźwiała i pierwsze co robi, to wyciąga do niego palucha.
Precz, wieśniaku! Łapy przy sobie!
Czas wrócić do Teksasa, który zostaje przejechany swoim własnym samochodem przez ciastka. Z kolei reszta bohaterów biega po tej piekarni bez ładu i składu. Jak to jest, że oni nie słyszeli krzyków na przykład tej matki, kiedy on jej palucha odciął, albo jak koleś został wbity w ścianę? Ja myślałem, że to jest jakaś rodzinna piekarnia, a nie pierdolona fabryka wedla. W każdym razie nasi bohaterowie znajdują na podłodze jedną z pracownic tej piekarni, o której zapomniałem wam powiedzieć, ale ona miała raptem ze dwa dialogi wcześniej. I dziewczyna leży nieprzytomna na podłodze, cała pokryta w bitej śmietanie i mająca na suteczkach wisienki. Zajebiście! Ale lambadziara w końcu umiera. Uuu! Amos dostaje w łeb, a Sara zostaje zamknięta w piekarniku. Na szczęście Amosowi udaje się przestrzelić zamek. Niestety, spluwę ma ciastek, ale nasi bohaterowie mają Bricka.
What the fuck?
Brick teraz może zrobić wszystko. Zdeptać go, rozszarpać na kawałki, wsadzić go z powrotem do tego pieca i po prostu zrobić z niego węgiel.
Bitch!
Butcher Baker's no one's bitch!
Got milk?
Ja pierdolę.
Kiedy wydaje się, że po całej akcji zostaną jedynie niestrawności, ciastek przejmuje ciało naszego Bricka. Na szczęście Amos szybkim i zgrabnym ruchem wpycha go prosto do pieca i wypala jak cegłę.
Czerwony jak cegła.
Bo wiecie, brick po angielsku to cegła.
Ja pierdolę.
I tak właśnie kończy się film Pierniczek Okrutniczek, a przynajmniej jego pierwsza część. Czy kiedykolwiek zajmę się kolejnymi?
Nie wiem, dajcie mi znać w komentarzach, zostawcie łapki w górę, jeżeli wam się podobało. Wtedy ja będę wiedział, że mam się zabrać za kolejną właśnie część Pierniczka o okrutniczkach, chociaż nie ma tam już Gary'ego Busey z tego, co sobie sprawdzałem. A to bardzo ciekawy człowiek, pomimo swojej niecodziennej aparycji. Facet kiedyś w latach 80. miał 2% szans na przeżycie po tym, jak miał wypadek na motocyklu. Ale stwierdził, fuck you! I żyje i ma się dobrze, z tego co wiem. Także, moi drodzy, komentarze są wasze. Możecie mi zaproponować też jakiś inny film, który trafiłby do serii Szmira. Czekam na wasze propozycje, czekam na wasz odzew. Ja się w tej chwili z wami żegnam. Do zobaczenia, moi drodzy. Cześć.